Witajcie, dzisiaj będę testowała zestaw z Action farby akrylowe i myślę, że dopiero dzieciaki jutro będą testować je na zajęciach plastycznych. Zawsze testuję przed, żeby zobaczyć, jak dzieciom się będzie pracować. Nakładam trochę na paletkę i maluję jakąś na przykład kolorowankę albo mały obrazek. 32 kolory i mamy dwa pędzle. I powiem szczerze, że to jest chyba po prostu farba biała i szara. Ale nie jestem pewna, zaraz obrócimy. Tu mamy, jakie mamy kolory, ciekawa gama kolorystyczna, no taka prawie tradycyjna, natomiast podoba mi się, że są takie też ziemiste, dużo ziemistych odcieni, jak one w rzeczywistości będą wyglądać. Mamy taki cieniutki pędzelek i skośny, mamy po polsku. Szybko schnąca farba akrylowa. I to jest taka mała paletka, jest na razie zabrana testowo. Dzieci będą używać klasycznych tutaj pędzelków, no natomiast ja stestuję ten pędzeleczek, jeżeli się sprawdzi, no to po prostu do Art Place nabędziemy więcej tych zestawów, tak by każde dziecko miało ten pędzelek. To są takie akwarele w pudełeczku, to Wam dzisiaj pokażę, bo jest 9 kolorów zwykłych, 9 metalicznych, jeden jakby brush pen, czyli ten taki pędzelek długopisowy i gąbeczka. I tutaj coś jeszcze jest napisane. Zestaw akwareli. To tak wygląda. No i dzieciaki będą jutro na zajęciach malować takie płótna. Tu mamy z motylami takie płótno, a tutaj mamy takie płótno z kwiatami. No i tutaj, no to są powtórki jakby, nie? One się niczym nie różnią, mamy tylko dwa rodzaje. I jestem ciekawa, jak dzieciakom się będzie malować, bo będą testować i jedne, i drugie farby. Jak im się te farby sprawdzą. Dam Wam feedback właśnie, do jak tam inspiracja mi przyjdzie, jak mnie pokieruje <laughs> twórczy instynkt i inspiracje wewnętrzne, czy dogrywaj do tego filmu, czy podzielić się na Instagramie. Otworzę tylko z ciekawości na razie ten zestaw, żeby Wam pokazać, co to są za tubki. I widzicie, ja myślałam, że to jest szary, bo tutaj napis jest szary, ale nie, tu wychodzi na to, że to jest po prostu czarna farba. Czyli czarna i biała są po prostu w tej dużej tubce. Jednak się ich bardzo dużo używa, no szczególnie białej, no czarnej nie aż, chociaż dzieciaki lubią tą czarną stosować na zajęciach, więc cieszę się, że jest czarna i biała, że jest jej więcej. No bo dzieci będą miały pole do popisu, to wytestujemy, przetestujemy jutro, jak się na tych płótnach będą tutaj sprawować te nasze farby. Od razu pokażę, jak wyglądają te farby mniejsze, abyście mogli sobie zobaczyć i przejdę do testowania tego małego seciku z akwarelami. Wypakowałam i po prostu no gama kolorystyczna mnie troszeczkę zaskoczyła tak pozytywnie, bo te kolory, no takich chyba z dzieciakami jeszcze nie mieliśmy, bo mieliśmy naprawdę różne, tak jak mówię, te ziemiste mi odpowiadają i że nie ma takich mega neonów i bardzo mnie to cieszy, że nie ma takich typowo neonowych, tylko takie farby, no ja lubię takie kolory, szczególnie ten mnie interesuje, to jest taki jakby granatowy, to pokazać, ciężko to pokazać, ale to jest granatowa farba, no widzę 20 ml. I powiem Wam, że kolorki mnie ciekawią, bo już się nie mogę doczekać, aż będziemy sobie malować. Jeszcze Wam pokażę tylko te pędzelki. To było tak zamknięte, tu mamy te pędzeleczki dwa. Wiadomo, że pędzli to trzeba mieć sporo swoich i zawsze Być przygotowanym. Dobra, będę malowała testowo jedną kolorowankę, żeby Wam zaprezentować, jak to się prezentuje. Aquarel Set. Tutaj mamy Aquarel Coloring Book, które <laughs> pokazywaliśmy Wam na YouTubie, którą polecamy. I ok, w środku to wygląda tak. No oczywiście one są twarde. Tutaj jest ta gąbeczka. W sumie można sobie tak <clears throat> pocieniować troszeczkę, tak, tą pracę swoją, także to jest fajne. Ja mam takie gąbeczki w domu, ale fajnie, że dołączyli do zestawu. Tu możemy sobie mieszać kolory, potem to jakoś wyczyścić na przykład ręczniczkiem papierowym. No tutaj mamy właśnie ten brush pen, zaraz Wam pokażę. No zobaczcie, tu są totalnie troszkę inne kolory niż w tych dużych farbach, co Wam pokazywałam i powiem szczerze, no tam ta gama kolorystyczna bardziej ze mną rezonuje, ale spoko, zobaczymy, będziemy mieszać. Tu jest ten brush pen, zaraz nalejemy do niego wody. Ja i tak sobie przygotowałam pędzle, w razie W, jakby trzeba było sobie jakoś poradzić po swojemu, no to mam swoje pędzle, mam kubeczek z wodą przygotowany oczywiście. Tutaj pokażę Wam końcóweczkę. Nie wiem, czy ja coś robię nie tak, ale okazuje się, że to się pobiera jak z pipety wodę, bo tutaj, o zobaczcie, nie wiem, czy widzicie, go inaczej otworzyć. Sama jestem ciekawa, o co tu chodzi. Dobra, to sobie weźmę ten biały z szarym. Bo tu może można sobie też dodać, wiecie co, myślę, zwykłą akwarelę, ale dobra, zobaczmy, ja bym chciała ją zrobić taką białą, biało-szarą, oczywiście przez to tak nie widać, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Także cieszę się, że mam dla dzieciaków zwykłe pędzelki, bo by za długo tym malowały, bo by im cały czas woda ubywała. Chyba że dojdę do tego, jak to się robi. Generalnie ta paletka jest fajna, fajnie się nią robi, fajnie się nią pracuje, ale no na razie używam jednego szarego koloru, także no nie za wiele mogę powiedzieć. Natomiast będzie poręczna dla dzieciaków na wyprawę, w podróż, można sobie zamknąć, można sobie spakować do auta. No i też może dzieciaki lubią bardziej takie zamykane rzeczy i rodzice też przy okazji, bo mają wszystko jakby tak pod kontrolą, no bo jednak jak pracujemy na standardowej akwareli, czy w ogóle standardowej farbie, my musimy się oczywiście przygotować na to, że te farby nam się porozlewają, nawet jakie mamy nałożone, tak? A tutaj jednak jest ta kostka a nawet jak nią pracujemy, no to ona i tak cały czas jest na tyle twarda, żeby nie narobić nam bałaganu, więc ja myślę, że to jest dobra opcja dla dzieci. Często mi się pytacie właśnie na Instagramie, co to Art Place. No Art Place to jest miejsce tutaj, w którym prowadzimy zajęcia plastyczne, tak? Także jeżeli jesteście tutaj zainteresowani, no to śmiało po prostu po więcej szczegółów zapraszam na priv. No i Art Place to jest też miejsce po prostu takie tworzenia. Tutaj się po prostu dobrze czuję, tutaj jestem, tu przebywam, tu jest moja pracownia i tak to wygląda.
No więc ja sobie teraz jeszcze tylko troszeczkę tutaj popracuję nad liniami, żeby było bardziej wyraźne. I generalnie fajnie się malowało tymi farbami, tylko że te pigmenty faktycznie są takie naprawdę jasne, więc no generalnie dzięki temu też można poprawić w razie, bo jak coś tam nie wyjdzie, więc to też jest spoko. Ale mogło być też troszeczkę może ciemniejszych odcieni, chociaż mi pasowało. Ja to byłam osoby, które po prostu docenia każde narzędzie, bo z każdego można coś fajnego wyciągnąć, no i dlatego też no, fajne to jest, że właściwie one za mocne nie były, bo ja mogłam sobie tutaj fajnie pracować, tutaj sobie troszeczkę, żeby no troszkę uwidaczniam zawsze tą pracę, żeby coś tam było widać. I jestem tylko ciekawa po prostu, czy dzieciom będzie się z tym fajnie pracować, bo jednak trzeba mocno przyciskać pędzel do tej farbki w opakowaniu, żeby szybko, żeby uzyskać taki mocny efekt, bo w akwareli tubkowej jednak to idzie bardzo szybko, bo po prostu zanurzasz pędzel. Często dzieciaki też za mocno od razu jak tworzą, no to zanurzą pędzel i zaraz jest bardzo grubo na pędzlu, mają tego wyczucia, więc myślę, że to jest fajne w ćwiczeniu po prostu. Tutaj jest na pewno nałożenie farby jest takie delikatniejsze, bezpieczniejsze dla dziecka, bo dzieci często za dużo nakładają, zależy też od wieku, a tutaj swobodnie mogą się nauczyć, mogą więcej próbować nakładać, kombinować, może to pomóc im wyćwiczyć jakby ten moment takiego stopu, kiedy już nie powinni nakładać tej farby, żeby sobie nie nababrać na pracy, także myślę, że to by było fajne do przećwiczenia jakby nakładania tej farby, nie? Ale jakby zaraz Wam pokażę efekt końcowy, to sobie sami zobaczycie, jak to się prezentuje. Pokazuję efekt końcowy, ja jestem zadowolona. Trzeba sobie tylko linię wykończyć jakimś cienkopisem czy pisakiem. Ja nie miałam tu cienkopisu, więc po prostu pisakiem to zrobiłam i tak to się prezentuje. Krycie mają fajne, polecam do tego gąbeczkę. Ja sobie wyrwę to, powieszę w ART PLACE czy gdzieś lub nie powieszę, zobaczymy, jak będę chciała. Ale generalnie jestem zadowolona z tych farb, także polecam. Aquarel Set, gdzie mamy, tylko jednak polecam mieć swój pędzelek, chyba że wiecie, jak pompować wodę do niego albo jak to się odkręca. Ja Was zachęcam do subskrypcji naszego kanału, by być z nami na bieżąco z naszymi narzędziami plastycznymi i innymi. Wszystko, co znajdziecie na naszym kanale, warte jest obserwacji, także pozdrawiamy też osoby, które są zainteresowane edukacją, osoby, które są zainteresowane wolną edukacją i edukacją alternatywną, również znajdą dla siebie dużo na tym kanale, także zapraszam do subskrypcji i pozostawienia łapki w górę.